Mrągowie się rozwiedziemy.
Co się stało? A, witajcie.
O, witajcie, proszę papa, albo pop udzieli tu jakiejś konsultacji dla Wali i terapii zrobi, albo rozwód.
E.
A właśnie, że nie, to z Mietkiem trzeba porozmawiać, bo inaczej rozwód, o.
Tak? Aha. No.
Ale oczywiście ja pracowałem w poradni rodzinnej, to wam pomogę.
A to nam nie chodzi o te, tylko rodzinne, tylko takie, takie intymnie seksualne te sprawy, żeby doradzić, no.
Tak?
A dziękuję, w porządku.
Tatko!
Co?
Kupisz mi białe stringi?
Cholera, tobie też odwaliło? Na co ci stringi białe?
Co? Muszę ze sznurówki do tenisówek zrobić.
Ty, młody, a czemu ty tak przez nos gadasz, a?
Co? Przez piercing. O, au!
Co to piercing jest?
No, ma kolczyka w nosie.
Jak, jakieś, proszę ciebie, stringi, pershing i ty to wszystko tolerujesz, takie dewiacje?
A co mam mnie to? Akurat ten kolczyk w nosie to się bardzo przydaje.
A do czego?
Łatwiej go rano z łóżka wyciągnąć.
A, rozumiem.
A ty, a ty młody uciekaj, uciekaj, bo my musimy porozmawiać.
A, a właśnie.
Co?
Idź, bo my będziemy...
A, a o czym będziecie rozmawiać?
A cię obchodzi, no.
A my będziemy rozmawiać o problemach ludzi starszych.
Co? A, o emeryturze?
No, idź już. Młody!
Co?
Wyjdziesz, czy ja mam wyjść z ciebie?
Poczekaj, Mietek, poczekaj, Mietek.
No.
Dobrze, młody, zostań, zostań, będziemy...
Tak?
Nie, no przecież mamy rozmawiać.
Mietek, uspokój się.
Ale o intymnie seksualnym... Ale...
Będziemy rozmawiać o emeryturze, dobrze?
A, no.
Co?
Co?
Mietek, ustalmy. Ty masz emeryturę, a Wala ma sklep.
Nie mam. No.
Co?
Rozumiesz? Facet ma, umówmy się, facet ma emeryturę, a babka ma sklep.
Aha, aha, aha.
Hej. <laughs> No dobrze, no to teraz, e, jak już wiemy, w co się bawimy, to powiedzcie mi, w czym wy widzicie problem?
No właśnie...
<laughs> Wala, zacznij.
Nie.
No ja widzę, no... To w jego emeryturze widzę problem.
O!
O, to, to tatko ma emeryturę, taką jak babcia?
Nie, dziecko, znacznie mniejszo.
O, to rozmiar ci nie odpowiada, tak?
Ale, ale nie o to chodzi.
Się dowiedział człowiek.
Ale, ale poczekaj, w czym problem? To
No.
No,
nie staje ci emerytury?
Mnie? Wstaje mi emerytury, wszystko jest...
nie, no staje, no, emerytury staje.
No.
E, tylko jakby to powiedzieć, nie wystarcza mu do końca zakupów.
Cholera, ale... To... Co się śmiejesz tu? Do końca nie wystarcza, a to ile można zakupy w tym samym sklepie robić? Tak. No. Ja nie wiem.
No, proszę popa, mama jak robi zakupy w sklepie, to godzinę minimum siedzi.
No.
A ty...
Tak, ja nie wiem, co te baby w ogóle mogą tyle w sklepie robić, no. Przecież jak ja idę na zakupy do żelaznego czy coś, nie, tam śrubki kupić czy gwoździe, to ja y, piętnaście minut i gotowe.
No,
No.
No.
piętnaście minut. Tobie czasem i pięć sekund wystarczy.
Gdzie, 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 mamuś? Pięć sekund? Pięć sekund to tatuś nawet gwoździa ze skrzynki nie zdąży wyciągnąć.
Czekaj, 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 momencik.
Pięć sekund.
Walusia, ty musisz pamiętać, że ani czas, ani wielkość y, y, emerytury nie są najważniejsze.
No. O, nie są najważniejsze.
Liczy się przede wszystkim pomysłowość.
O.
O, właśnie, pomysłowość, o.
Co ci damo? Miałem wczoraj pomysłowość, to co? Ktoś mnie z namiotu wyrzuciła. Mia, miałem pomysłowość i po, teraz się...
Mietek.
Jest terapia. Ale... Też powiem. Miałem wczoraj pomysłowość, żeby tak trochę...
Co?
Idź tam. Żeby tak zakupy zrobić tak, tak nietypowo chciałem.
Mietek!
Czekaj, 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 czekaj. Znaczy, jak ty byś nietypowo chciał zakupy robić?
No proszę pana, no to... Czy zawsze do sklepu trzeba głównym wejściem chodzić? Ja tam... No co? Teraz, teraz kiwasz? A ja słyszałem, są tacy, niektórzy są tacy, że potrafią pohandlować od zaplecza. No.
A, a, a nie, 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 tatko, tatko, nie. Od zaplecza to mogą tylko zewnętrzni dostawcy towar ładować. No to nie, nie może.
Idź, idź tam młody.
A, a, a u mnie nikt nie może!
Oczywiście u ciebie ani od zaplecza nie można, ani na Pascala.
Mietek!
Czekaj, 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 momencik. Co znaczy, że na Pascala?
Na Pascala, no. <laughs> Na, na Pascala, no.
No.
No nie mogę. Gdzie, ty, gdzie, gdzie ty zaglądasz? No. Pascal to jest ten taki kucharz, nie?
No to dobrze, no ale ja nie rozumiem.
No. To niech se pop odpowie na pytanie, no. Kim jest Pascal? No.
Kim jest Pascal?
Pascal to Francuz!
Boże!
No właśnie.
Dobrze, czekaj, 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 moment.
Co wygrałem?
No.
Przestań. Walusia, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czego brakuje twojemu, twojemu sklepowi? To znaczy,
To ja, to ja bym mógł powiedzieć czego.
czekaj, nie, jaki powinien być wymarzony klient, który wchodzi? Znaczy, który, no, klient.
Znaczy się, zaraz, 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 zaraz. To znaczy się, że mama ma sklep?
Czeku, mama to ma hipermarket.
Supermarket, no?
No.
Znaczy ja nie wiem. Wow! Super.
Proszę popa, no.
Co? No proszę.
No m- mnie nie brakuje, tylko jak Mietek e, wcho... Znaczy Mietek... E, e, no, no klient, o, e, klient e, jest w trakcie...
Klient
E, no, no, no właśnie, no żeby nie zasypiał.
zakupu.
Ale kiedy, gdzie, co?
Zaraz, zaraz, czekaj, czekaj, to on, y, klient zasypia przed sklepem?
O, proszę popa, żeby przed sklepem! A on już jak w środku jest! Proszę popa, przy kasie! Wyjmuje kartę, a potem zasypia!
A bo cholera jasna!
Nie sam.
Jak ty masz terminal uszkodzony, to co będę robił? No. Będę czekał.
Ja uszkodzony.
To idę spać. No.
Nie, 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 tatko, tatko, to może być nie terminal, tylko możesz nie mieć środków na koncie.
Chłopie, chciałbyś mieć w moim wieku tyle środków na koncie, co ja mam, wiesz?
Nie, nie, poczekajcie, nie, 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 nie sprzeczajcie się!
No.
Nie sprzeczajcie się, proszę.
Ale, ale proszę popa, no to co ja mam zrobić, jak on śpi?
No to obudź go.
O.
Ale po co? Jak on już jest po emeryturze? To co, mam czekać na kolejną?
No to, no to daj mu na kredyt.
O.
O, nasza sklepowa daje na kreskę.
No. A bufetowa daje od tyłu.
Nie, nie.
No.
To idź do bufetowej, jak taka bufetowa dobra.
Ale... A d, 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 d.
Poczekajcie moment, ty Walusia. Ty pamiętaj, że ty musisz wyjść frontem do klienta, rozumiesz?
No, no.
Bo, bo, bo jak się, jak się zrazi, to zacznie robić zakupy w innych sklepach.
No, albo przy drodze zacznij kupować. No.
Wiecie, Wala, ja rozumiem, że ty masz otwarte dwadzieścia cztery H.
Ale oczywiście.
No słyszysz mnie, te...
No ale to co z tego, że dwadzieścia cztery H? No to co ja mam, co mam zrobić, no?
No, no.
No właśnie, no to mógłbyś tak w ciągu dnia oderwać się do roboty, od roboty, trafić do punktu.
Mógłbyś. No, mógł.
Do, jak, do jakiego punktu?
No i to do lotka puścić.
Co?
No żeby szczęśliwy numerek trafić.
Aj, szczęśliwy numerek by się przydał, nie, tatko?
Ale u nas w rodzinie to z tym nigdy nie było za dobrze, powiem ci.
Bo kupon trzeba mieć gotowy.
To ja kupon zawsze mam gotowy. Nawet wypełniony. Ostatnio nawet miałem kumulację i co?
No właśnie, co?
No co, co?
Co? Ja, ja miałem wielką kumulację, a ona spała u teściowej.
No czego, moment, chwileczkę, Miesiu, ale co zrobiłeś?
A co miałem zrobić? Musiałem na jednorękim bandycie zagrać.
Tatko?
Zaraz.
Tak, tak, tak. Moja matka, tak? No,